Kawa nie musi odwadniać, a w wielu badaniach pokazano wręcz, że w umiarkowanych ilościach może wspierać zdrowie także po pięćdziesiątce. To temat, który budzi ogromne emocje, bo przez lata powtarzano, że filiżanka kawy równa się szklance mniej wody w organizmie. Dziś wiemy, że to uproszczenie, a odpowiedź na pytanie, czy kawa odwadnia, zależy od dawki, wieku i ogólnego stylu życia. W tym odcinku przyjrzymy się faktom. Sprawdzimy, jak kawa działa na organizm osób starszych, czy rzeczywiście wypłukuje wodę, jakie ilości są uważane za bezpieczne i kiedy warto zachować ostrożność. Powiem też, co na temat kawy i odwodnienia mówią lekarze i jakie najnowsze badania obalają stare mity. Przyjrzymy się również wpływowi kawy na ciśnienie, serce, kości i sen, czyli te obszary, które po pięćdziesiątce mają szczególne znaczenie. Jeśli zostaniesz do końca, dowiesz się, jak pić kawę tak, by czerpać z niej maksymalne korzyści, a jednocześnie nie zaszkodzić zdrowiu. Otrzymasz też prosty plan na co dzień, o której godzinie najlepiej pić kawę, w jakiej ilości i z czym ją łączyć, by wspierać, a nie obciążać organizm. To praktyczna wiedza, która pozwoli Ci bezpiecznie cieszyć się smakiem kawy każdego dnia. Od lat powtarza się, że kawa odwadnia, bo zawarta w niej kofeina ma działanie moczopędne. Rzeczywiście, w badaniach obserwowano, że bardzo wysokie dawki kofeiny mogą zwiększać wydalanie moczu. Problem w tym, że mówimy tu o ilościach, których przeciętny człowiek po prostu nie wypija w ciągu dnia. W codziennej praktyce filiżanka czy dwie kawy nie sprawiają, że organizm traci więcej płynów niż otrzymuje. Co więcej, płyn zawarty w kawie w dużej mierze bilansuje jej potencjalny efekt moczopędny. Warto podkreślić, że u osób przyzwyczajonych do regularnego picia kawy działanie diuretyczne jest dużo słabsze niż u tych, którzy sięgają po nią okazjonalnie. Organizm adaptuje się i traktuje kawę podobnie jak inne napoje pod względem nawodnienia. Oznacza to, że codzienna filiżanka nie sprawi, że nagle odwodnimy się bardziej niż pijąc tę samą ilość wody czy herbaty. Trzeba jednak pamiętać, że po pięćdziesiątce ryzyko odwodnienia rośnie niezależnie od kawy. Wraz z wiekiem zmniejsza się odczuwanie pragnienia, a organizm gorzej gospodaruje wodą. Dlatego prosta zasada brzmi: kawa tak, ale zawsze warto popijać ją dodatkową szklanką wody i pilnować łącznej ilości płynów w ciągu dnia. W dalszej części wyjaśnię, ile filiżanek kawy uznaje się za bezpieczną granicę i jak liczyć kofeinę w codziennej diecie. Ilość kofeiny, jaką możemy bezpiecznie wypić po pięćdziesiątce, nie jest identyczna dla każdego, ale istnieją ogólne wytyczne, które pomagają znaleźć złoty środek.
Europejski Urząd Ds Bezpieczeństwa Żywności wskazuje, że dla dorosłego człowieka bez chorób przewlekłych górna granica to około czterysta miligramów kofeiny na dobę. To przekłada się mniej więcej na trzy do pięciu standardowych filiżanek kawy parzonej. Jednak w praktyce osoby starsze powinny przyjmować niższe dawki, bo metabolizm kofeiny z wiekiem spowalnia, a organizm staje się bardziej wrażliwy na jej działanie. Warto wiedzieć, że ilość kofeiny zależy od rodzaju kawy i sposobu przygotowania. Espresso zawiera średnio sześćdziesiąt do osiemdziesięciu miligramów kofeiny, ale filiżanka kawy parzonej w ekspresie przelewowym to już często ponad sto miligramów. Rozpuszczalna ma nieco mniej, ale też nie jest bezkofeinowa. Trzeba też pamiętać, że kofeina kryje się w herbacie, kakao, napojach typu cola i w wielu suplementach, co w sumie może dać dużo więcej niż się wydaje. Praktyczna zasada brzmi: dwie, maksymalnie trzy filiżanki dziennie to ilość bezpieczna dla większości osób po pięćdziesiątce, pod warunkiem, że kawa nie jest spożywana późnym popołudniem. Jeśli po wypiciu kawy zauważasz kołatanie serca, niepokój, wzrost ciśnienia czy kłopoty z zasypianiem, to znak, że twoja granica tolerancji jest niższa i warto zmniejszyć dawkę. W następnej części przyjrzymy się temu, jakie realne korzyści może dawać umiarkowane picie kawy i dlaczego niektórzy lekarze uważają ją wręcz za sprzymierzeńca zdrowia po pięćdziesiątce. Coraz więcej badań wskazuje, że umiarkowane picie kawy może przynosić seniorom wymierne korzyści zdrowotne. Zawarte w niej polifenole działają jak antyoksydanty, które neutralizują wolne rodniki, spowalniając procesy starzenia się komórek. W badaniach obserwacyjnych wykazano, że osoby regularnie pijące od dwóch do trzech filiżanek kawy dziennie rzadziej umierały z powodu chorób sercowo-naczyniowych, a także miały mniejsze ryzyko rozwoju cukrzycy typu dwa. Co ciekawe, niektóre analizy sugerują, że u osób starszych kawa może być związana z dłuższym życiem, choć oczywiście nie można powiedzieć, że to sama kawa je wydłuża. Raczej jest elementem całościowego stylu życia. Nie można też zapominać o wpływie kawy na metabolizm. Kofeina poprawia wrażliwość tkanek na insulinę i wspiera kontrolę poziomu cukru we krwi, co ma ogromne znaczenie po pięćdziesiątce, gdy ryzyko cukrzycy rośnie. Z kolei badania nad funkcjami poznawczymi pokazują, że osoby starsze pijące umiarkowane ilości kawy rzadziej skarżyły się na problemy z pamięcią i koncentracją. To może wynikać nie tylko z kofeiny, ale również z obecności wspomnianych związków bioaktywnych, które wspierają zdrowie mózgu.
Warto jednak podkreślić, że te korzyści dotyczą kawy pitej bez nadmiaru cukru, śmietanki czy słodkich syropów. Dodatek dużej ilości kalorii i tłuszczu niweluje prozdrowotne działanie samego napoju. Dlatego najwięcej zyskujemy pijąc kawę czarną, ewentualnie z odrobiną mleka. W kolejnej części opowiem o drugiej stronie medalu, czyli o tym, jak kawa wpływa na ciśnienie i serce. I kiedy warto zachować szczególną ostrożność. Jednym z najczęściej podnoszonych tematów w kontekście kawy i zdrowia po pięćdziesiątce jest jej wpływ na serce i ciśnienie. Kofeina działa pobudzająco na układ nerwowy, co może skutkować krótkotrwałym wzrostem ciśnienia tętniczego nawet o kilkanaście jednostek. U zdrowych osób zwykle nie ma to poważnych konsekwencji, ale u kogoś z nieustabilizowanym nadciśnieniem warto to traktować poważnie. Najprostszą metodą jest zmierzenie ciśnienia przed i pół godziny po kawie, by zobaczyć, jak reaguje organizm. Jeśli chodzi o serce, to u większości osób kawa nie jest przeciwwskazaniem, ale indywidualna reakcja bywa różna. Niektórzy seniorzy skarżą się na przyspieszone bicie serca czy uczucie kołatania po wypiciu kawy, zwłaszcza mocnej i wypitej na pusty żołądek. Z drugiej strony, duże badania populacyjne sugerują, że u osób pijących regularnie dwie, trzy filiżanki dziennie ryzyko zaburzeń rytmu serca nie rośnie, a czasem nawet spada. To pokazuje, że organizm potrafi się adaptować, ale kluczem jest obserwacja własnych reakcji. Lekarze zalecają, by osoby z problemami kardiologicznymi skonsultowały się w sprawie kawy indywidualnie, szczególnie jeśli przyjmują leki na nadciśnienie czy arytmię. Dobrą praktyką jest też unikanie bardzo mocnych, skoncentrowanych napojów, jak espresso wypijane jedno po drugim. W kolejnej części zajmiemy się innym ważnym aspektem – wpływem kawy na kości i gospodarkę wapniową, czyli tematem szczególnie istotnym dla zdrowia po pięćdziesiątce. Kwestia wpływu kawy na kości budzi sporo emocji, bo wiele osób słyszało, że picie kawy wypłukuje wapń i prowadzi do osteoporozy. Rzeczywiście kofeina może nieznacznie zwiększać wydalanie wapnia z moczem, ale w praktyce efekt ten jest stosunkowo niewielki i przy odpowiedniej diecie nie powinien powodować problemów. Badania wskazują, że ryzyko złamań wzrasta dopiero u osób pijących bardzo duże ilości kawy, powyżej czterech czy pięciu filiżanek dziennie, i to w połączeniu z niskim spożyciem wapnia. Co to oznacza dla osób po pięćdziesiątce? Przede wszystkim, jeśli pijesz jedną do trzech filiżanek dziennie i dbasz o odpowiednią ilość wapnia oraz witaminy D w diecie, kawa sama w sobie nie zniszczy twoich kości. Wręcz przeciwnie. Niektóre badania sugerują, że regularne picie umiarkowanych ilości kawy nie ma istotnego wpływu na gęstość kości, zwłaszcza gdy dieta jest zbilansowana.
Dlatego praktyczna rada brzmi: pijąc kawę, zwracaj uwagę na to, aby w Twoim jadłospisie pojawiały się produkty bogate w wapń, takie jak nabiał, sardynki, tofu czy zielone warzywa liściaste. Warto też upewnić się, że masz odpowiednią podaż witaminy D, bo to ona decyduje o wchłanianiu wapnia i budowie kości. W następnej części opowiem o tym, jak kawa wpływa na sen, który po pięćdziesiątce staje się szczególnie wrażliwy na różne zakłócenia. Sen po pięćdziesiątce zmienia się naturalnie, staje się płytszy, krótszy i częściej przerywany. Dlatego kawa, a właściwie kofeina, może mieć większy wpływ na jego jakość niż w młodszym wieku. Kofeina blokuje działanie adenozyny, związku odpowiedzialnego za uczucie senności, przez co opóźnia zasypianie i skraca fazy głębokiego snu. Co ważne, jej działanie utrzymuje się znacznie dłużej niż wielu osobom się wydaje. Nawet sześć godzin po wypiciu filiżanki w organizmie wciąż pozostaje połowa dawki kofeiny, a u osób starszych metabolizm przebiega jeszcze wolniej. To oznacza, że kawa wypita o godzinie siedemnastej może sprawić, że o dwudziestej trzeciej nadal będziesz mieć problem z zaśnięciem. W praktyce najbezpieczniej jest pić kawę tylko do południa, a jeśli ktoś ma wyjątkową wrażliwość, najlepiej zakończyć na porannej filiżance. Alternatywą może być kawa bezkofeinowa, która daje przyjemność rytuału bez ryzyka bezsenności. Warto obserwować swój organizm. Jeśli po kilku dniach rezygnacji z popołudniowej kawy sen staje się spokojniejszy, a wybudzenia rzadsze, to sygnał, że kofeina odgrywała większą rolę niż przypuszczałeś. W kolejnym fragmencie opowiem o tym, jak kawa może oddziaływać na żołądek, refluks i interakcje z lekami, czyli kwestiach szczególnie ważnych w starszym wieku. Dla wielu osób kawa to przyjemny rytuał, ale nie każdy żołądek reaguje na nią dobrze. Kofeina i naturalne kwasy zawarte w ziarnach mogą pobudzać wydzielanie soków żołądkowych, co u osób z refluksem albo wrażliwym przewodem pokarmowym prowadzi do zgagi czy uczucia pieczenia. Po pięćdziesiątce problemy z refluksem stają się częstsze, dlatego warto obserwować, czy kawa nasila objawy. Czasem rozwiązaniem jest wybór kawy o niższej kwasowości, zmiana sposobu parzenia, na przykład na cold brew, albo sięgnięcie po wersję bezkofeinową. Równie istotne są interakcje z lekami. Wiele osób starszych przyjmuje preparaty na nadciśnienie, arytmię, osteoporozę czy cukrzycę, a kofeina może wpływać na ich działanie. Na przykład może nasilać działanie niektórych leków moczopędnych, wzmagać skutki środków pobudzających albo utrudniać wchłanianie żelaza z suplementów i posiłków. Dlatego zawsze warto upewnić się w ulotce, a najlepiej zapytać lekarza, czy kawa nie koliduje z przyjmowanymi lekami. Nie chodzi o to, by rezygnować z kawy, ale by pić ją świadomie i dostosować do swojego organizmu.
W następnej części pokażę, jak ułożyć prosty plan picia kawy po pięćdziesiątce, żeby cieszyć się smakiem i korzyściami, a jednocześnie unikać kłopotów. Najprostszym sposobem, by cieszyć się kawą bez szkody dla zdrowia, jest wprowadzenie kilku codziennych zasad. Dzień dobrze zacząć od szklanki wody, a dopiero potem sięgnąć po pierwszą kawę. Dzięki temu organizm od razu się nawadnia, a kofeina działa łagodniej. Optymalna ilość to dwie, maksymalnie trzy filiżanki dziennie, najlepiej wypite przed godziną trzynastą, tak aby nie zakłócały snu. Jeśli kawa jest mocna, można zmieszać ją pół na pół z wersją bezkofeinową, co zmniejszy dawkę kofeiny, a smak pozostanie ten sam. Warto zwracać uwagę na dodatki. Cukier i słodkie syropy szybko zamieniają zdrowy napój w deser o wysokiej kaloryczności. Dużo lepiej ograniczyć się do odrobiny mleka czy cynamonu, które nie podniosą poziomu cukru we krwi tak jak łyżki białego cukru. Dobrym nawykiem jest też popijanie każdej filiżanki dodatkową szklanką wody, co wspiera nawodnienie i łagodzi ewentualny wpływ kofeiny na żołądek. Niektórzy wprowadzają również dzień przerwy od kawy raz w tygodniu. To pozwala sprawdzić, jak organizm funkcjonuje bez niej i zapobiega budowaniu się zbyt dużej tolerancji na kofeinę. W kolejnym fragmencie opowiem, kto szczególnie powinien skonsultować picie kawy z lekarzem i kiedy warto ograniczyć jej ilość do minimum. Są sytuacje, w których kawa nie jest najlepszym wyborem i warto omówić jej spożycie z lekarzem. Dotyczy to przede wszystkim osób z nieustabilizowanym nadciśnieniem, u których każda filiżanka powoduje wyraźny wzrost ciśnienia. Ostrożność powinni zachować także ci, którzy miewają nawracające arytmie, silne kołatania serca czy napady lęku nasilające się po kofeinie. Problemem może być też bezsenność. Jeśli sen jest już zaburzony, dodatkowe dawki kofeiny często pogłębiają trudności z zasypianiem. Kolejną grupą są osoby cierpiące na refluks i przewlekłe choroby żołądka, bo kawa może nasilać zgagę i dyskomfort. U osób z osteoporozą kawa nie jest całkowicie zakazana, ale szczególnie ważne staje się wtedy pilnowanie podaży wapnia i witaminy D. Trzeba też pamiętać o lekach. Niektóre środki na ciśnienie, moczopędne czy suplementy mogą wchodzić w interakcję z kofeiną. Dlatego przy przewlekłym leczeniu dobrze jest spytać swojego lekarza, czy ilość wypijanej kawy jest bezpieczna. W ostatniej części podsumuję wszystkie najważniejsze wnioski i podpowiem, jak bezpiecznie cieszyć się kawą po pięćdziesiątce, a także zaproszę Cię do podzielenia się swoimi doświadczeniami.
Podsumowując, kawa wcale nie musi odwadniać i dla większości osób po pięćdziesiątce może być bezpiecznym elementem codziennej rutyny, o ile zachowamy umiar i wsłuchamy się w reakcję własnego organizmu. Kluczowe są trzy zasady. Nie przesadzać z ilością, pić kawę odpowiednio wcześnie w ciągu dnia i dbać o nawodnienie oraz zbilansowaną dietę wspierającą serce, kości i sen. Umiarkowane ilości kawy potrafią nie tylko poprawić samopoczucie i koncentrację, ale też, jak sugerują badania, wspierać zdrowie serca i metabolizm cukru. Warto jednak pamiętać, że kawa to nie cudowny eliksir, ale część szerszego stylu życia. Jeśli masz problemy z ciśnieniem, snem czy refluksem, warto dostosować jej ilość do swoich potrzeb albo porozmawiać z lekarzem. Dzięki temu kawa pozostanie przyjemnością, a nie źródłem kłopotów. Na koniec mam do Ciebie pytanie. O której godzinie pijesz swoją ostatnią kawę w ciągu dnia i jak wpływa ona na Twój sen i samopoczucie? Podziel się w komentarzu swoimi doświadczeniami. Mogą być cenną wskazówką dla innych widzów. A jeśli chcesz wiedzieć więcej o tym, jak dieta i codzienne nawyki mogą wspierać zdrowie po pięćdziesiątce, zasubskrybuj kanał FitFakt, żeby nie przegapić kolejnych odcinków.